Materiał, który Państwo zobaczą za chwilę, no ze zrozumiałych względów nie jest technicznie doskonały.
Wszystko zaczęło się kilkanaście minut po dwudziestej. Do budynku Telewizji Polskiej przy ulicy Woronicza wszedł młody mężczyzna. Pistoletem steroryzował strażnika i zażądał, by ten zaprowadził go do studia telewizyjnego, skąd emitowany jest program na żywo.
Mniej więcej dziesięć po dwudziestej zadzwonił telefon do reżyserki studia programu pierwszego. Z wartowni dzwonił jakiś człowiek, który koniecznie chciał rozmawiać z wydawcą. Podeszłam do telefonu i wtedy ten człowiek zupełnie spokojnym głosem powiedział, że ma materiał, który musi być wyemitowany dzisiaj, koniecznie na żywo, i przyniósł to na twardym dysku. My nie emitujemy niczego z twardych dysków, dlatego od razu zapaliło mi się światełko ostrzegawcze, że to powinna być beta, a poza tym powiedziałam mu, że ja nie mam dzisiaj w planie ani w programie żadnego programu na żywo, nie zamawiany był żaden materiał i ja nic, nie oczekuję niczego, w związku z tym to chyba jakieś nieporozumienie. Wtedy ten pan powiedział, że koniecznie musi się ze mną osobiście zobaczyć i żebym wyszła do niego po prostu na bramkę, do wartownika. Ja się dosyć długo opierałam i, i przekonywałam go, że nie mamy o czym rozmawiać. On nalegał dwu czy trzykrotnie, po czym ja po prostu musiałam wracać do obowiązków i odłożyłam słuchawkę. Za trzy minuty mniej więcej ten człowiek przyszedł do naszego studia ze strażnikiem, prowadził go już na muszce.
On złapał strażnika, rzucił go na ziemię, przyłożył mu pistolet do, do tyłu głowy. Strażnik zaczął wołać: panowie, zróbcie coś, zróbcie coś. I z żelazną twarzą Andrzej Malejko, realizator światła tego dnia, e, powiedział, e, tutaj się nie da e, emitować, trzeba przejść do studia siedem. E, tylko tam można emitować. Spokojnie panowie przeszli do, do studia siedem. Niestety nie udało nam się powiadomić na czas kolegów, żeby, żeby uciekli, także zastał ich tam.
Obok stała koleżanka, tu kolega za magnetowidami. I jedno to, co mogłam zrobić, to co pierwsze, patrzyłam mu prosto w oczy, pytając i prosząc, mówię, co pan chce powiedzieć, co pan chce pokazać, bo jeżeli to jest tak ważne, to ja jestem gotowa naprawdę przerwać program i niech pan, niech się dzieje co chce. Powiedział, że nic nie powie, jest to tajemnica. Yy, mówi, widzi pani, tutaj jest człowiek, ja go zabiję, ja, ja to zrobię i to ja mam w to uwierzyć. Zaczęłam potem tłumaczyć, że tutaj jest to niemożliwe, że tam jest studio, w studiu są kamery, musi tam przejść.
Przepraszam, czy ktoś mnie słyszy w reżyserce?
Tak, słuchamy.
Proszę y, przynieść y, do studia te, naładowany telefon komórkowy z naładowaną baterią i z naładowaną kartą. Może być na abonament, obojętnie, może być telefon stacjonarny.
Tylko tutaj jest problem taki, że pola nie ma, bo to jest tak zabudowane, że może nie być pola.
No to fatalnie, proszę się postarać.
No zaraz zorientujemy się, czy można będzie podciągnąć normalną taką linię, bo, bo tak jak mówię, z komórką na pewno będą problemy, bo, bo pola nie ma. No, a co by pan jeszcze chciał? O co panu chodzi?
To wszystko, wystarczy telefon. No i ekipę, która przygotuje program.
No jest taka szansa, tylko to byśmy musieli przerwać program. To raz, a drugie...
Postarajcie się, zresztą może yy, ty im wytłumaczysz, żeby się postarali. O to to przecież w tym chodzi. Się już nie chcę gadać. Przekonaj ich, to, to, to ci nie wpadnę w ten, ten łeb. Myślisz, że to ma dla mnie jakieś znaczenie. No kurwa człowieku, nie sraj w portki, tylko to wejdź i wykonaj swoją pracę. Robisz to codziennie prawie. Człowieku, który będziesz obsługiwał tę kamerę, jutro napiszą o tobie gazety. Wejdź tutaj i nie bój się. Przecież tu nie chodzi o to, żebym na wizji w czasie rzeczywistym nadawania programu odstrzelił temu człowiekowi łeb. Przecież tu nie o to chodzi, zrozumcie to ludzie. No jak ci się wydaje, wprawimy tę całą maszynę w ruch, czy nie, nie bardzo?
Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, naprawdę.
Jak ci się wydaje, policja dzisiaj działa sprawnie, czy nie?
Nie wiem, bez tego.
No jakie jest twoje zdanie? Co myślisz o tym naprawdę?
Że raczej chyba nie.
No mi się też tak wydaje.
Jesteśmy tego samego zdania.
A jak ci się wydaje, kominiary są tu już w drodze, czy nie?
Nie wiem.
Coś mi się wydaje, że już są w budynku. <laughs> Cierpliwość to jest naprawdę najcenniejsza z ludzkich cech, ale ma jedną chujową wadę. Potrafi się skończyć nie wiadomo kiedy. Czy naprawdę to musi trwać jeszcze tak długo?
Pan mnie słyszy?
Tak, słyszę pana.
Jest taki problem, że no jednak tu nie, nie, nie ma chętnego, bo się boją. Czy mógłby pan zdjąć na, na, z kamery na obiektywie jest taka czarna zaślepka yy, z, z dwóch kamer i, i trzeba te monitory, które tam są pod tym yy, włączyć. Bo naprawdę, no, pan rozumie, że no, boją się ludzie. I
Przepraszam bardzo, naprawdę nie mam ochoty dłużej czekać. Jeżeli ma się to zakończyć yy, w inny sposób, zależy to tylko i wyłącznie od państwa. Wybierajcie albo zakończenie numer jeden, nic nikomu się nie stanie, albo zakończenie numer dwa, ten człowiek zginie.
Macie dziesięć sekund na wejście do tego studia. Ludzie, którzy mają obsługiwać tu kamery i sprzęt. dziesięć sekund. Słyszycie mnie? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mam strzelić temu człowiekowi w głowę?
Halo, słyszy mnie pan?
Słyszę pana.
Niech się pan wstrzyma chwileczkę, to nie jest tak, że wie pan, szybko ktoś zaraz skoczy, zacznie obsługiwać.
Dopiero co słyszałem, dopiero co słyszałem, że ci ludzie boją się wejść. Niech się nie boją, niech tu wejdą.
Nikt tutaj się nie boi wejść.
Dlaczego ich tu jeszcze nie ma?
Niech chwilkę zaczeka, zaraz ktoś będzie. Dobrze? Może pan chwilę zaczekać jeszcze?
Jak długo mam czekać?
Ile pan może jeszcze zaczekać?
W tym czasie do studia przybył policyjny negocjator z Biura Operacji Antyterrorystycznych razem z grupą szturmową. Prezes Telewizji Polskiej powołał sztab kryzysowy i koordynował działania wewnętrzne. Dziennikarze przybyli na Woronicza byli informowani na bieżąco o przebiegu wydarzeń.
Panowie, no. No. No ale takie coś, no wiesz, że takie coś to jest do niczego, no. No to, to trzeba było od razu powiedzieć, żeśmy poszli sobie.
Ludzie, którzy pracują przy żywej antenie, to stanowczo nie są miesza- mięczaki i widzieli już w życiu wiele sytuacji mrożących krew w żyłach, no ale co innego, jeżeli robisz program na żywo, a staje ci nad głową ktoś z pistoletem w ręku. Na szczęście myśmy ten program na żywo przed chwilą skończyli. Była chwila spokoju. Nie ma jednak człowieka, który by potrafił się zachować w takiej sytuacji w sposób przewidujący konsekwencje, planując następne kroki. Wszyscy działają trochę intuicyjnie. Uratowało nas to, że ten człowiek też był niesłychanie zdeprymowany, nie tego się spodziewał, myślał, że mu to pójdzie o wiele gładziej, o wiele lepiej, że natychmiast będzie mógł wejść na antenę. Opóźnialiśmy ten moment, sugerując rozmaite czynności techniczne i to wyraźnie sprawiło, że zaczęło z niego uchodzić powietrze. To już nie był ten sam kozak, który przyszedł tutaj godzinę wcześniej, po dwóch, po trzech godzinach był już zupełnie innym człowiekiem.
Dlaczego uświadamiasz sobie fakt, że stacje telewizyjne będą ci płacić ogromne pieniądze za to, żeby przeprowadzić tylko i wyłącznie z tobą wywiad, będziesz ustawiony do końca życia. Zdajesz sobie z tego sprawę? Telewizja jest tak naiwnie, słuchaj, yy, popieprzoną maszynką, że wystarczy ją sterować w odpowiedni sposób. W odpowiedni sposób pociągać odpowiednie sznurki, będziesz bogaty, rozumiesz? Bo głupia telewizja da ci pieniądze. Po to, żeby porozmawiać z tobą. Jak było?
A ty mi pierdolniesz taki wywiad, że wszystkim pójdzie w pięty. <laughs> No ludzie, śmiało, wchodźcie tutaj, zróbmy ten program. W policji człowieku wrze, wrze.
Strasznie.
Pod kurwa świr pistoletem kurwa przy głowie człowieka siedzi w telewizji kurwa i prosi o głupi program.
Zgadza się. Zgadza się. Tak, masz rację.
Przecież to się kupy nie trzyma. Niech tu wejdą kurwa, włączą kamery i,
No widzisz, każdemu się nogi uginają trochę.
i wszystkim wytłumaczę, dlaczego tu kurwa jestem.
Przez trzy godziny miałem okazję obserwować pracę policyjnych negocjatorów. Znacie to Państwo z filmów, muszę powiedzieć, że to jest historia zupełnie niesłychana. Jak ten negocjator, a tak naprawdę trzy różne osoby, potrafią ocenić sytuację, poznać człowieka, pokierować jego postępowaniem. Zaimponowali mi ci ludzie stanowczo.
Najważniejszym i najtrudniejszym zadaniem negocjatorów jest opanowanie własnych emocji. Jeżeli negocjator ich nie opanuje, staje się problemem, a nie wybawcą. Gra idzie o życie i zakładników, i sprawców.
Ja stawiam warunki, tu wchodzi ekipa i robimy program.
Tak, ja wiem o tym bardzo dobrze, że to jest twój program, ale bardzo cię proszę o to, żebyś go zrealizował tak, jakby naprawdę to było fajnie i profesjonalnie.
No i profesjonalnie to będzie, gdy będę trzymał temu człowiekowi pistolet przy głowie.
I ja rozumiem, że ty będziesz trzymał ten pistolet, ale na jakiś czas, czy możesz po prostu odłożyć, bo ja nikogo nie mogę znaleźć w takim krótkim czasie, kto się zgodzi, jeśli
Słuchaj, ja ci powiem tak. Odstawiam pistolet od głowy tego człowieka, wpada ekipa, jestem martwy. Dziękuję bardzo, nie ma mowy.
naprawdę uwierz mi, że nikt tam nie będzie wpadał i nikt cię nie chce zabić, bo nikt nie ma takiego powodu. Powiedz mi, czy jest jakiś powód, żeby ktoś ci chciał odebrać życie?
No oczywiście, bo przystawiłem pistolet do głowy kurwa niewinnego człowieka.
No ale chłop...
Bo tak działa, bo tak działa maszynka prawa, y, która eliminuje świrów.
No rozumiem to bardzo dobrze, ale uwierz mi, że nic nikomu się tutaj nie stanie.
Bandytów i tak dalej. Niech tu wchodzi ekipa, robimy program. Mój, moje jedyne życzenie.
Nie wiedzieliśmy, jak się zachować w żaden sposób w tej sytuacji, tym bardziej, że człowiek w wieku około trzydziestu lat był e, ubrany elegancko, tak jak każdy z nas, przyszedł z ulicy, nie rzucał się w oczy w żadnym wypadku i
Sytuacja, jaka była, była groźna i, i mogła się wymknąć spod kontroli. I no dopiero teraz rozumiem, że, że było zagrożenie chyba dla nas również.
W tym momencie napastnik zorientował się, że za dekoracją są antyterroryści.
No wiedziałem, no nie no, ludzie. Nie róbmy jaj. Nie róbmy jaj. Chcecie mnie zabić? Tak ma się to skończyć?
Wchodzi tu ekipa i robimy program. Nie żartuję.
Słyszysz mnie?
Słyszę ciebie, słuchaj ty.
Co się stało, bo ja biegam, po prostu ludzi ci załatwiam.
Jak mi ludzi załatwiasz, człowieku, przed chwilą widziałem gościa w kominiarce z antyterrorystycznej ekipy. No przepraszam bardzo, ale przestajmy grać w klocki, dobrze? Wchodzi tu ekipa, ma dziesięć sekund na wejście do studia, robimy program. dziesięć, dziewięć.
Nie odliczaj, nie na tym to polega.
Sprawca był jeden i założyliśmy, że dysponuje bronią ostrą, palną, że zagrożenie życia jest realne. W związku z tym był tylko pododdział szturmowy, taki, który zawsze jest przygotowany w gotowości, z alar- alarmowy, który był do dyspozycji, on jest do dyspozycji non-stop i, i on został tutaj od razu skierowany. To nie były siły nadzwyczajne.
Podobało ci się życie w ogóle? Ile masz lat?
Słucham? Ja dwadzieścia pięć. dwadzieścia cztery w sumie. dwadzieścia cztery.
Niewiele mam, niewiele mam mniej od ciebie. Podobało ci się to życie? Do tej pory?
Czy ja wiem? Powiem ci jedno słowo, że jest przejebane.
Pewnie, że jest chujowe. No to dlaczego ja tak może ci nie palnę w ten łeb? Przynajmniej wyświadczę ci przysługę jakąś. Co ty na to? Przekonaj mnie, żebym tego nie zrobił. Tamci nie chcą ze mną gadać.
Jak?
Pojebani.
Powiedz. Jak cię przekonać? A ty ile masz lat? Jeśli można wiedzieć.
Zapal sobie zioła.
Nie, dzięki, nie, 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 naprawdę, dzięki.
A jeżeli to może ostatnia rzecz, którą będziesz robił w swoim życiu, pal.
Nie, nie.
Trzymam pistolet przy twojej głowie, każę ci pal.
No co to jest w ogóle?
Zaciągnij się, dobre zioło. Śmiało, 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 porządnie. Ciągnij. Masz kogoś w ogóle?
Słucham?
Masz kogoś?
Mam żonę.
Masz dzieci?
Tak.
Ile?
Jedno.
Dobrze się teraz czujesz? Lepiej? Powiem ci, za chwilę będziesz się czuł doskonale.
Wiadomo, czym jest życie, zdrowie innych ludzi. Także podziwiam tych policjantów, szczególnie negocjatorów, że mieli cały czas kontakt z zakładnikiem, że znaleźli wspólny język i naprawdę profesjonalnie wykonali swoją robotę, że dzięki ich zaangażowaniu, dzięki ich umiejętnościom możliwe było obezwładnienie napastnika.
Dziś w Studiu siedem, w którym wczoraj miały miejsce dramatyczne sceny, odbyła się konferencja prasowa.
Muszę powiedzieć, że to pierwszy raz chyba w historii Komendy Stołecznej zdarzyło się, że teatrem działań była telewizja, czyli media. Zazwyczaj my jesteśmy tym terenem działań, a państwo nas obserwują. Ale chcę powiedzieć, że sytuacja od początku była bardzo traktowana przez nas poważnie. Zostałem chwilę potem, zanim doszła do nas wiadomość, powiadomiony o tym i o podjętych decyzjach, które uzupełnialiśmy, bacząc na rozwój sytuacji. Na miejsce został skierowany, zostały skierowane siły nasze, przy czym również oddział szturmowy antyterrorystyczny, negocjatorzy, bo założyliśmy od razu, że jednak będziemy prowadzili negocjacje. Rozmawiałem również z panem prezesem Kwiatkowskim, deklarując między innymi takie działania policji, które by doprowadziły do szczęśliwego zakończenia i do braku skutków. Jeśli byłyby jakiekolwiek skutki, to byłaby to nasza wspólna tragedia. Brak tych skutków stanowił o powodzeniu działań. Chcę powiedzieć, że w tej sprawie wystąpiła e, ogromna zgodność. Za to tutaj dziękuję opanowaniu e, pracowników telewizji i również kierownictwa. Zgodność, jeśli chodzi o przebieg tych działań. Państwo nam naprawdę pomagaliście. Myślę, że ponieważ jest to pierwsza tego typu sytuacja, to jest tego też także nauka na przyszłość i y, takie zagrożenia mogą istnieć.
W ocenie kierownictwa spółki nasze służby ochrony zachowały się w pełni profesjonalnie, o czym chociażby świadczy fakt, że w zasadzie chyba po upływie piętnastu minut od, od, od chwili zaistnienia wydarzenia już y, policja była na miejscu i prowadziła y, profesjonalne działania w tej kwestii.
Ja chciałbym tylko dodać, że główny bohater w pozytywnym tego słowa znaczeniu, pracownik telewizji, wartownik, zachował zimną krew i zachował się w sposób praktycznie mówiąc wzorowy. Spokój i opanowanie, jakim się wykazał, myślę, że również spowodowało to, że dotarli tutaj szczęśliwie do studia. Wytrzymał ogromną, ogromne ciśnienie, ogromny stres, wytrzymał prawie dwugodzinne negocjacje i pertraktacje. No i to również, sądzę, pozwoliło zakończyć tą całą akcję szczęśliwie.
Wczorajsza sytuacja była sytuacją trudną. Zachowanie sprawcy wskazywało na realne zagrożenie życia zakładnika, wskazywało na również realne zagrożenie życia samego sprawcy. On groził również sobie, nie tylko zakładnikowi. Zachowywał się w sposób, który był bardzo niebezpieczny. Dlatego też, dlatego też policjanci przede wszystkim prowadzili bardzo intensywne negocjacje. Z drugiej zaś strony byli gotowi ruszyć, zneutralizować napastnika w taki sposób, aby odbyło się to bezpiecznie dla zakładnika i dla samego napastnika. To też się stało. W stosownym, w dobrym momencie nastąpił odpowiednio przygotowany wcześniej akt neutralizacji. Policjanci z Biura Operacji Antyterrorystycznych zneutralizowali w tym studiu tego napastnika. Ten mężczyzna miał przy sobie broń. Ta broń wyglądała na broń gotową do użycia, ostrą. Także tutaj mieliśmy do czynienia z sytuacją, kiedy to wszystko, jak to mówi się w żargonie, odbywało się na ostro. Tutaj naprawdę mieliśmy przed sobą niebezpiecznego napastnika, niebezpiecznego, zdesperowanego człowieka.
Te dramatyczne zdjęcia ze studia, które Państwo widzieli, były filmowane przypadkowo ustawioną kamerą. Nikt nie mógł wejść do studia, aby nakierować ją tak, by pokazać sprawcę. Oby nigdy i nigdzie podobna sytuacja się nie powtórzyła.